Smacznego, dzieci!
Dzięki, babciu. Ej, weźmy go stąd, babcia się wścieknie.
O, moje włosy!
Cedric! Nie! O! O, moja ręka!
Will?
O, panie Collins, te mongolskie stada są straszne. Brr.
Ale teraz omawiamy Hunów.
Hunów też straszni. Uff.
Czy wiecie, która z nas panuje nad powietrzem? Kto królową ognia jest? Czy wiecie, której z nas jest posłuszna woda? Kto nad ziemią władzę ma? Która? Uciekaj, bo nadchodzą nowe czasy. WITCH to my, a w nas potężna jest moc. Ratujemy świat przed złem i nikt nie przeszkodzi nam w tym. Nie przeszkodzi WITCH, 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 WITCH. Odmienimy świat, o tak, by już na zawsze bezpieczny był. WITCH!
WITCH. Czarodziejki. Wróg.
Spałaś na lekcji. I co masz mi teraz do powiedzenia?
Byłoby mi łatwiej bez tego całego pouczania.
Will, to nie do przyjęcia. Ostatnio zachowujesz się karygodnie.
Mm, nie przesadzasz? Zasnęłam na jakąś minutę. I to nawet nie była drzemka, tylko zamknęłam oczy. Jestem zmęczona, tak? Mam straszne sny.
Will, Heatherfield nie jest dla nas dobrym miejscem, ale to nie twoja wina, to ja nas tutaj przeprowadziłam. Więc pod koniec roku wracamy do Faden Hills.
A?
Ależ nie przesadzajmy. Susan.
Wiem, co dobre dla mojej córki, profesorze.
Wiesz co, tak już mi wszystko przeszło, że nawet nie pamiętam, jak masz na imię. Eee, kebab.
A czy my się znamy?
Ah!
A! Cornelia! Pom... Cornelia!
Kaleb! Nie! Oh, oh. To tylko sen. Hej, to jest z szyfonu, pranie chemiczne.
Hej, dzień dobry. Jestem zupełnie nieprzytomna.
Przepraszam, cały czas mam koszmary. Uff. Co? Ha? Wy też? Wy też?
Czy to jest przypadek?
Eee, to tylko jakieś głupie sny. Moja mama chce wrócić ze mną do Faden Hills.
Ha?
Will!
Co będzie z WITCH? Nic, nie pozwolimy na to.
Mama już złożyła prośbę o przeniesienie.
Przechwycimy je. Uwolniłyśmy księżniczkę. Kawałek papieru to pestka.
To jest główna asystentka mojej mamy, Amanda Boland.
O, to zaszczyt. Ale Will, mamy nie będzie do końca dnia.
Serio? Przecież umówiła się z nami tutaj.
Ona tu wróci, ona tu wróci, ona tu wróci.
No, może faktycznie tutaj wróci. Ach, uwielbiam z nią pracować. Bez niej byśmy zginęli.
Dobrze więc, że nigdzie nie wyjeżdża. <laughs>
No dobrze, musimy się rozdzielić i dobrze schować.
Robi się.
E, przepraszam, e, cześć, gdzie jest toaleta?
Na korytarzu, ale...
Dzięki!
E, właśnie, ja też muszę. Dzięki za przypomnienie.
E, chyba nie powinnyście tam same iść.
E, Amanda, piszę pracę o silnych kobietach w biznesie. Mogę zrobić z tobą wywiad?
Ze mną? Ja? Silna?
Ależ tak, oczywiście, na pewno.
Ugh. O nie, tu jest ohydnie i nie ma miejsca.
Zrobimy miejsce.
Ach! Hej, uważaj no!
O, co ty robisz?
Nie będę tu siedzieć z brudną torbą z odkurzacza. Co to za kretyn trzyma takie rzeczy?
Przestań telekinezować, znajdą nas.
Dobra.
Co to było?
Pan McGruder mówi, że to kwestia kierowania i oceny. Ja myślę, że to umiejętności telefoniczne i zręczność kserowania i dobry zmysł. Umiejętności telefoniczne, zręczność kserowania i dobry zmysł.
Już nie mogę.
Nie, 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 czekajcie chwilę.
Wstań i powąchaj kawę.
Ojej, jak to się stało? Zaraz, zaraz przyniosę szmatkę.
Dobra, idź, schowaj się i siedź tam, aż wszyscy nie wyjdą.
Młoda damo, co robisz w męskiej toalecie?
To jest damska toaleta.
To nie jest... Ojej, to jest... Bardzo przepraszam. Ja... No.
Aha!
Pracownicy na świnią i nie
posprzątają, to zagrożenie. Powinienem...
Ech, musiałbym pozwać samego siebie.
Eee, cześć. Wiesz, ja chyba pomyliłam dni. Pójdę już sobie.
Ale, a twoje koleżanki?
Już poszły. Nara.
Hej! A co z moim wywiadem?
O, o. Problemy?
Przemysłowy wypadeczek. <laughs> Posuń się.
Masz takie zdolności, sama mnie przesuń.
Moją następną kandydatką do tytułu pani Ogórkowej jest... najsłodszy korniszonek w słoiczku, panna Irma Ler.
Nie, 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 o nie! Nigdzie nie wyjdę w tej głupiej kiecce, to jakiś koszmar!
Przynajmniej jesteś czysta, patrz na mnie, albo lepiej nie.
Panna Irma Ler.
O, o.
Ojej, nie bądź dzieckiem, idź i przyjmij to jak ogórek.
Jeden zostało sto milionów.
To jakiś koszmar, czy co?
Może, ale to nie mój koszmar.
Do roboty. Sny nie są za darmo.
Panno Cook, pobudka do tablicy, ale już!
Chwila, pan uczy historii?
Rozwiąż równanie.
O, nie mogę, liczby. A? A, a,
To czarny dzień dla twojej średniej, panno Cook, i twojego wizerunku. <laughs>
Au! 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 A, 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 Panie Collins, pomocy proszę!
Musisz się tylko
dostosować.
A! To tylko sen, tylko sen, sen, sen.
Nie umiesz rozwiązać równania? Strażniczka, która przestanie istnieć w tym śnie, nigdy się nie obudzi.
Panno Leer, proszę powiedzieć, jakie ma pani cele, nadzieje, marzenia i czy jest w nich przytulanie prowadzącego?
Martin, nadzieje, marzenia i ty to kompletnie różne bajki. A? Co się tutaj dzieje? Moim celem jest nowy, lepszy świat, wolny od strażniczek.
Wow, kto by pomyślał, że zatęsknię za twoim głosem. Hej, możesz sobie wziąć tę kieckę, ale nie ze mną!
W snach nie można się ukryć. Nigdzie się nie ukryjesz.
A jednak za nim nie tęsknię.
O? Ciekawe, czy ta muzyka coś oznacza.
Co trzeba zrobić, żeby ktoś cię tu obsłużył?
Dziś jest bufet, możecie jeść wszystko, co jest w menu.
Mniam, mniam, mniam.
Babciu! O! Moje kolana! O!
A? A?
Och, budzę się już. Już. Will? Cornelia? Ktoś mnie słyszy?
Pobudka!
A?
A? Posuń się!
Sama się posuń. Słuchajcie, to nie są normalne sny.
No coś ty.
Amanda mówiła, że prośby o przeniesienie idą do szefa McGrudera. Zajmijcie się tym.
A ty masz coś lepszego do roboty?
Tak, badania.
Ona ma fioła na punkcie wkuwania.
No, nie uwierzysz, co się dzisiaj stało. Wypadki, plamy,
Nieporozumienia w toalecie.
Naprawdę ciężko
jest być szefem, mamusiu.
Mamy mnóstwo papierów do podpisania, listy,
zamówienia.
Musimy go stamtąd wywabić.
Dzięki, mamo. Kocham cię, pa. A, e, co znowu? Dobrze, tym razem wiem,
że ktoś tu jest.
Dzięki, Max.
Nie ma sprawy, laleczko. Ten McGruder zawsze mi obcina fundusze, a teraz musi zapłacić, przynajmniej za więcej tuszu.
Koniec misji?
Ta wiadomość ulegnie samozniszczeniu na raz, dwa. Żegnajcie, Faden Hills!
I co z badaniami?
Ktoś wchodzi w nasze sny. Psychicznie. Wykorzystuje to, czego się boimy, żeby nasi wrogowie pojawiali się w naszych snach.
Ale tego kogoś w tych snach tak naprawdę nie ma.
Chyba nie. Może to przez moje moce, ale czuję, że ten ktoś jest gdzieś niedaleko.
Muszę wyłączyć komórkę.
W ten sposób on lub ona nie jest zagrożony.
Ale my jesteśmy.
O tak. Nasze umysły działają przeciwko nam, przez nasze nowe moce, które wzmacniają efekty snu.
I dlatego boli mnie gardło?
I kolana.
Naprawdę mogłabym bez tego żyć. Czekaj, mówisz, że...
Że gdyby oni wygrali w tych snach, to wygrają naprawdę. I tyle.
Musi być jakiś sposób.
No, dlatego szukałam. Świadomy sen. Chodzi o to, że jeśli wiemy, że śpimy, to możemy kontrolować sen i sobie nawzajem pomóc.
Jakoś wątpię.
Cornelia, zasnęłaś z Irmą w jednym pokoju i miałyście ten sam sen. To samo było z Will i Haylene.
Więc jak wszystkie zaśniemy w tym samym pokoju, to możemy razem zwalczyć wroga.
Ty wiesz, co mówisz, prawda?
Piżamowe party?
Nie pasuje ci?
Dokładnie takie zachowanie miałam na myśli, Will. Nie poprosiłaś o pozwolenie i nawet nie jest ci głupio.
Nie, jest mi głupio. Wszystkie tak się przejęły naszą wyprowadzką, że chciały zostać na noc. Już jesteśmy w piżamach.
Ach, rodzice wiedzą? To gasimy światło. Porozmawiamy sobie o tym rano.
Gotowe? No to zasypiamy.
Hej, to znowu ta piosenka!
Jak dla mnie to Sandpit. O!
Gdzie on się zgubił?
Ja tam nie chcę wiedzieć. O!
Will, serce, zanim będzie za późno.
Strażniczki!
Pamiętaj, to jest nasz sen. Kontrola!
Razem!
Powietrze!
Woda!
Ziemia!
Ogień!
I e, błyskawica!
Okej, świadomy sen jest super!
Uhu, słodkich snów!
O, byłyby słodsze, gdyby nie było tych bandytów.
Musimy się stąd wynosić!
Nie, ciągle myślimy jak strażniczki.
I co w tym złego?
No bo to jest tylko sen. Dlaczego mamy być ograniczane przez nasze moce, skoro to jest tylko nasza wyobraźnia?
O, to mi się podoba.
Cornelia, na co czekasz?
Na oklaski.
Dziękuję bardzo, dziękuję. <laughs>
No i już. To rycerze byli naszymi najeźdźcami.
Chyba nie. Ta melodia z mojego snu, wciąż ją słyszę.
No jasne, że tak.
My nic nie słyszymy.
To może ją jakoś wam pokażę.
Nie zwracajcie uwagi na tego kogoś za zasłoną.
Znowu ten dziwny śmiech. Kto to jest?
To nasz najeźdźca. Nie widziałam jej wcześniej.
Spójrzcie! Była w ukryciu. Kazała nam tańczyć, jak nam zagrała. Nie wiem jak wy, ale ta pokazówka zaczyna mnie denerwować.
Udało się, pokonana.
Ktokolwiek to był. A kto to był?
To ona za wszystkim stała. Założę się, że kłopoty w Meridianie to jej sprawa. Plus rycerze i zemsta.
Myślę, że po takiej akcji następnym razem dobrze się zastanowi, zanim znowu dobierze się nam do głów.
Dziewczynki, miałyście spać, a nie hałasować.
Przepraszam, mamo.
Proszę pani, możemy z panią porozmawiać? O przeprowadzce do Faden Hills.
Terani, to sprawa rodzinna.
Ale Will to też nasza rodzina.
Tak jest.
Nas wszystkich.
To prawda, mamo. Czuję się tutaj częścią czegoś większego niż tylko ja.
A jeżeli obiecamy jej pomagać?
Będę ją uczyć po szkole.
A ja będę pilnować, żeby się wysypiała.
Jeżeli będziemy pracowały razem, to da pani Heatherfield jeszcze jedną szansę?
Mamo, uciekanie do Faden to nie jest rozwiązanie. Przecież nie chodzi o miejsce, a o ludzi. A tutaj ludzie są w porządku.
Od kiedy jesteś taka wygadana?
To znaczy, że zostajemy? Tak ci dziękuję.
Ale ja już złożyłam podanie o przeniesienie, kochanie.
To chyba nie będzie problem.
Zadzwonię do McGrudera w poniedziałek i powiem, żeby je zignorował. No dobrze, wracać do łóżek.
Dobra, to akcja z podaniem była na nic?
Właściwie liczą się efekty.
Właśnie. Dziękuję wam. Śpiące czy nie, jesteście po prostu najlepsze.
Na zlecenie Jetix i Z-Tekst. Dźwięki montaż Iwo Dowsilas. Udźwiękowienie Mirosław Gongola. Reżyseria Ireneusz Załuk. Tekst polski Natalia Bartkowska. W polskiej wersji wystąpili Magdalena Korczyńska, Izabela Malik, Anita Sajnóg, Katarzyna Tlałka, Maria Machowska, Dorota Haniecka, Radosław Kaliski, Konrad Ignatowski, Tomasz Zarut, Maciej Walentek i inni.